Siema, siema widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Idle, w, jak się nazywało, y, to zapomniałem, w Idle Miner, bo jestem już trochę kozakiem. Przepraszam za to, że wczoraj nie było filmiku, ale po prostu bolała mi głowa i nie chciało mi się nagrywać, ale za to dzisiaj mamy odcinek z Brawl Stars, ale to gdzieś około dwunastej, bo za bardzo teraz mi się nie chce nagrywać drugiego odcinka, że, że najpierw, że najpierw ten wsadzę i potem od razu nagrywać z Brawl Stars, bo to się nie opłaca po prostu. I no zagramy sobie Idle Miner Tycoon, bo jestem trochę już w to pro player, gram w to dopiero dziesięć minut. Musiałem, musiałem po prostu. No najpierw to i teraz to. Mhm. Czy już mam około czterech T? Jaki kupon? Nie wiem, o co chodzi, jaki kupon? Halo? Mm. Brak zasobu gotówka. Gdzieś około za trzy dni, nie wiem ile będę to robił, będzie za kopalni zwrot, kopalni złota będzie odcinek. siedem A, ach. Nie wiem, o co z tym chodzi, więc tego wam po prostu nie poka-, nie powiem. Bo nie myślicie, że ja też aż tyle wiem. Ja w tą grę gram dopiero półtora, no półtora godziny. Gram już w to około dopiero dwadzieścia minut, więc przepraszam, jak coś powiem źle albo, albo po prostu coś zrobię źle. Ja dopiero w to zaczynam grać, więc nie oceniajcie mnie. Wy też pewnie coś zrobiliście, robiliście kiedyś źle. Ale niepotrzebnie to ulepszyłem, bo teraz nie, oni nie mają co zbierać, a nie, jakie smutne.
Aha, też mam włączone jakby, nie? No, dobra. Ulepszyłbym to sobie, widzowie, ale nie. O nie. Widzowie, użyłem tego. Bąbelkowy, bąbelkowy. Nie, nie będę was ulepszał. Ja nie używam w to cheatów, bo po prostu cheaty się nie opłacają. Cheaty używają tylko nuby, którzy nie umieją grać. Przepraszam, jeśli ktoś używa cheatów, bo jakby jak zhakowane, to jeszcze rozumiem, bo też czasami gram w zhakowane gry, ale że cheatów, że gracie sobie w normalne, a tutaj za chwilę autokliker i wam się to samo robi. Znaczy się, ja nie muszę autoklikera, bo ja po prostu to zostawiam włączone. Ładuje mi się telefon na przykład i mi się to ten, nie? I mi się to ładuje, więc no. Więc za bardzo... Więc ja za bardzo nie muszę cheatować. Ale sam fakt. Ej, zaloguję się. Ej, przepraszam widzowie, ale to też jest taki jakby cheat. Ale no cóż, em, przez Face'a się nie zaloguję. Ja się przez Face'a nie zaloguję. Wow. No super, fajnie. Zalogowało mnie. No i mam dwieście. Kupujemy. A stać nas. Ile dostajemy za jedno wykopanie? Mi się wydaje, że jest jeden T. Jak tyle to jest warte. Nie, trzysta bilionów. No za wolno kopię. Przepraszam was widzowie za to, co teraz zrobię, ale chyba muszę. Bo ja chcę, żeby... Bo ja chcę takiego kierownika, który zrobi, że będzie mógł ten szybko kopać. A nie, że szybko chodzić. Bo szybkie chodzenie mi... Przepraszam, ja tu ja, ja jestem. Odblokowałem sobie nową kopalnię. Dzisiaj wam nie zrobię na odcinku dużo e, kopalni nowej chyba. Nie wiem, na razie mnie nie stać. A to nam otwiera po trzy T, po trzy T T, po trzy T.
No i mamy jakąś skrzynkę za darmo. O co kaman? Skrzynia samouczek. Jaki sprzęt? Aktywny. Włącz. O co kaman? Aha, to jest winda po prostu, ona tak wygląda. dziewięć T. No ja, no mówiłem wam, mówiłem wam widzowie, że jestem pro player. Kto nie wierzył, zostawi suba z dzwonem. Będę sprawdzał. I potem w następnym odcinku wam powiem, kto tego ten. Kto, kto, kto ten. Kto nie wierzył. No i sześć sześć sześć. Jedyna liczba iks de. Coś chyba za mało bierze. Przepraszam widzowie, jeśli ktoś nie chciał na to patrzeć, ale no za mało bierze, no. Tyle powiem, widzowie. Mam już cztery T. cztery T. Aha, czyli to mi bierze po dziewięć T. Muszę sobie trochę ulepszyć. Ej, walimy w odcinku na dwu-, dwusetny level. Ciekawe, co mi to da, nie? Ej, kto to chce zobaczyć? Walimy dwusetny level. Bo ja chciałem zrobić to, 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 że są dwie windy, ale chyba tego nie ma. Bo to jest chyba tylko na cheatach. Nie wiem, napiszcie w komentarzu. Bo kiedyś można było zrobić tak, że są dwie te. Że są dwie windy. A, po szesnaście T nam wali. Dobra, jeszcze chwila będzie. Ja bym chciał, żeby on też miał jakiegoś swojego kolegę. On nie ma niestety. A oni mają teraz tyle do zbierania.
Szybko kop. Cyk, cyk. Cyk, cyk i cyk. I niech mi się to wszystko robi. Jak to zabrzmiało. Co to tysiąc T jest, a co? Widzowie, nie wiem, kiedy my to zrobimy. To jest tylko dla waszego zdrowia. Ej, my, my szybko to ulepszamy, a, ale to, to musimy ulepszać, widzowie. Bo jak to ulepszamy, to to nam bierze dużo hajsu i potem możemy mieć dużo hajsu na tego upgrade'y. Widzicie jeszcze, widzowie, tylko pięć poziomów. Tutaj brakuje nam dziewięć. Wiem, że nie lubicie na mnie na, na moje odcinki patrzeć, ale robię wam odcin odcinek piętnastominutowy. Po prostu za to, że wczoraj nie było odcinka, no wiecie o co, come on. Wiem, że tutaj jest znak wodny, po prostu na razie, po prostu na razie mnie, tak, nie stać mnie na kamerę i nagrywam przez Mobizena, ale mówię wam, że to się już trochę za niedługo zmieni. Dobra, chyba już możemy ulepszyć. Jest, mamy dwusetny level, jej. Mamy osiągnięcie odblokowane, no. Wiedziałem, wiedziałem, że to jest jakiś ten, ten, ten. Kurde, brakuje mi teraz sześciu leveli. Ej, jeszcze to sobie zrobimy na ten. Ej, widzowie, patrzcie, ile to nam wali. Tylko dwanaście milionów. Dawać, widzowie. Widzicie, ile teraz nam to daje? Jeden chyba ten. Nie, to nam wali tylko ten tle. No i tak mam dużo hajsu. Nie jest, jeszcze nas na to nie stać. Co ja chciałem teraz zrobić? E...
O co chodzi? Nie wiem, widzowie. Ale to użyjemy. Aha, że mamy tu razy dziesięć dochodów. Dalej, widzowie, nie rozumiem, o co chodzi. Wiem, widzowie, że jestem głupi. Nie musicie mi tego pisać w komentarzu. O nie. Dobra, ulepszyłem sobie to, widzowie. No i teraz dłużej, du- dużo tego dostajemy. Mówiłem wam, widzowie, żeby to ulepszyć. Ja to czułem w kościach. O, mamy jeden A A. Jeszcze tylko czternaście tysięcy. Dobra, ja się już z wami żegnam. Wiem, że odcinek był długi i elo!